W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, kto bardziej zna swoją młodszą siostrę, ponieważ ja i Filip tak się złożyło, że we dwóch mamy młodszą siostrę. No i Filipie, no ja ci powiem tak.
Dzień dobry.
Przedstaw się, przedstawię tutaj zawodnika.
Czekaj, ja jestem ja. To ja, Tost.
Tak, to jest Filip Szczypson 2 razy N.
Pozdrawiam. Ale czekaj, ja mam do ciebie pytanie na start, bardzo ważne.
No, dawaj.
Jakie to jest uczucie mieć młodszą siostrę?
No, jestem w stanie odpowiedzieć, że też znasz to uczucie chyba, ale <laughs> mogę się mylić, nie no, oczywiście. Znamy to uczucie, ponieważ we dwóch widzowie mamy młodsze siostry, one są dzisiaj z nami. Jest ogólnie wszyscy na Kidowicach są, bo cała piątka. No i Szymon też ma tutaj bardzo ważną rolę, bo to on będzie nam zadawać pytania, po których sprawdzimy, kto z nas lepiej zna swoją młodszą siostrę. Na samym wstępie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasze kanały, ponieważ no ostatnio mniej się do tego sprawujemy, ale ogólnie zasada jest taka, że co drugi dzień są filmy raz u mnie, raz u Tosta, ale po prostu przez wyjazdy i przez dużą nieobecność naszych sióstr i bratów nie byliśmy w stanie tego tak regularnie robić. No ale dobrze, widzowie, rozpoczynamy. Jesteśmy na takim małym, takim miejscu. Tutaj oczywiście jak ktoś zna odpowiedź, to klika, jest taka lampka.
Mega dach, mega dach.
No to chłopie jest dach.
Co to jest za w ogóle nić?
Architektura, chłopie, to jest włoska. To jest włoskie postawione na belce i u góry wyłożone papą, chłopie, że od słońca nie daje. Jest idealnie wszystko zrobione.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, Szymonie, widzę, że masz piękny mikrofon. Możesz zadać nam pierwsze pytanie.
Ile lat ma twoja młodsza siostra?
Pierwszy.
Myślałem, że odpowiedzi w tym samym tempie.
No właśnie.
A właśnie, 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 właśnie. Jak mówimy, rocznikowo, w sensie ukończone, czy rocznikowo? Może rocznikowo, bo...
No ile ma w tym momencie, na ten moment?
Ile ma lat? Na ten moment.
A, czyli na ten moment, dobra.
W tym aktualnym momencie.
Okej, no to mówisz ty?
Mówię ja. 13.
No to mów.
13.
No.
13, okej. 11.
11. Okej. No i pięknie. Pierwszy punkt jest ex aequo. Let's go.
Dobrze, dobrze.
Ktoś to będzie tak sobie indywidualnie w myślach zaliczał, czy jakaś krzyżówka?
Tak.
Nie, ty nam, Szymon, będziesz liczył. Od tego jesteś prowadzący.
<laughs> Ej, to czekaj, dam ci jakoś, bo ja będziemy chyba liczyć, no ja tam zapamiętam, że mam punkta chłopie teraz.
<laughs> No dobra, dam radę, no.
Damy radę, to są ciężkie matematyki, ale lecimy. Dobra, synek.
Dobra, drugie pytanie.
No, dawaj.
Kiedy urodziła się twoja młodsza siostra?
I. O, kurde, i tak chyba byłem jak...
Dawid na razie tutaj prześciga.
No, jestem szybszy w byciu zdecydowany.
Bo ja zapominam, że to trzeba klikać. Ja już myślę nad odpowiedzią, dopiero...
To się no nie trzeba, no ale tak jest, żeby się świeciło.
Ale jeszcze nie dałem odpowiedzi, a jest to 21 maj.
Dobra.
Dobrze?
No, dobrze.
Powiedz, że dobrze.
No dobra, no.
<laughs> Chciałem się no, a ty tost?
Wow.
Tost?
Ciekawostka, Szymon ma tego samego.
Tak, Szymon, ciekawostka, ten sam dzień.
<laughs>
Kto by się spodziewał?
Dobra, dobra, 3 września.
<laughs> Dawaj. 3 września. Ej, to ty też masz we wrześniu.
No.
Ale się złożyło. A czekaj, czekajcie, ja powiem. 29?
Tak.
Let's go, chłopie, masz łeb to dat. Dobra, synek.
A ty 12 sierpnia?
No, 12, no, ale ja o tym mówiłem na storce 2 dni temu, to mogłeś na nie widzieć.
<laughs> A, no nie wiem, ale pamiętałem.
Mamy reminder. Pięknie, no to w takim razie, poczekaj, mamy 2 punkty.
Dobra, następne pytanie.
Idziemy ex aequo.
No.
A ile jest pytań w ogóle?
12.
3.
O kurde, <laughs> 3.
<laughs>
Ej, mamy nowego gościa w naszym programie, Mister Wiesław.
Yo.
Przedstawić się, gdzie masz swoją siostrę?
O patrz, wija tu! Dobra, on będzie z tobą w teamie.
Dobra.
Dobra, on jest z tobą w drużynie. Nie, no nie, wracaj, on nie ma siostry. On tak, znaczy, tak mi się wydaje, no nie wiem, nie zweryfikowałem tego. Dobra, poszedł już w pole.
No, poszedł. Nie chcę.
Dawaj, synek, kolejne pytanie.
Jaki jest ulubiony kolor twojej młodszej siostry?
Obstawiam.
Kurczę, ja tutaj nie mam pewności, ale...
O, no ja muszę obstawić, ale ja powiem dwa, Weronika, i powiesz, czy one się zgadzają, dobra?
No ale ja nie wiem sama, no ale dobra, no powiedz.
No ale serio, no Dawid.
<laughs> Dobra, różowy dam, no. Różowy.
Ale...
Nie, na pewno nie.
No jak nie różowy, no?
No nie, nie ma szans.
Dobra, no to nie trafiłem, no to nie mam punkta. A ty?
No, ja też chciałem powiedzieć różowy.
<laughs> Ja nie wiem.
Nie.
Nie? Ja nie wiem.
Dobra, powiedzcie swoje ulubione kolory, błagam.
Ale ja nie wiem.
No jak nie wiecie, nie macie ulubionego koloru?
Pewnie róży, no.
Ale na pewno nie ten, na pewno nie ten.
A ty, Tosia?
Ja nie wiem, może beżowy? Nie wiem.
Ło.
Okej, o to tak bardziej jasno.
<laughs> Mamo, chcę mieć werso w domu.
No to nie. Nie trafiliśmy.
Werso w domu.
Niestety, niestety, chłopie, nie trafiliśmy, ale widzisz, jak my się dogadujemy, że we dwóch nie mamy punkta.
<laughs> Ale... Tak, ale no bo kto by wiedział takie rzeczy?
Jak...
Kogo to obchodzi jakiś kolor? Poza tym twoja siostra nawet nie wie.
A ty byś zgadł mój ulubiony? A ty byś zgadł mój ulubiony kolor?
No zielony.
Nie.
<laughs>
<laughs> Ja wiem, że wszystko na to wskazuje, ale to nie tak. <laughs> Ale to jest tak, ja bym ci powiedział, że twój to pomarańczowy.
Nie no, ja myślę. No tak, no to prawda. Ale no ja bym powiedział u ciebie, że czarny.
No czarny albo niebieski bym dał, no. Niebieski mi się też podoba.
No.
Dobra, o kurde, mamy noc. Dobra, no to chodźmy może do łóżka.
Chociaż ponoć mówią, że czarny to nie kolor.
Chodźmy, chcę przespać i po prostu wróćmy tak, jak będzie dzień. Szymek, dawaj, kolejne pytanie.
Jakie jest drugie imię twojej młodszej siostry?
Dobra, no ja...
O nie.
Nie no, wy się musicie nad tymi pytaniami tak długo zastanawiać?
No ja wiem, no kurde, nie wiem, czy... Nie, chyba wiem. Dobra, chyba wiem. Albo nie wiem. No, nie wiem, nie pamiętam, stary, chyba. Dobra, mów pierwszy.
Przecież ja bym tak strzelał, nie?
Dobra, no, Anna.
Mów pierwszy. I to się... Zgadza się? Ej, ja nie wiem, Hela?
Nie, Boże!
<laughs> Ja nie pamiętam.
Helga, Helga, Helga!
To jak?
Nie powiem ci.
No ja nie mogę, nie trafiłem, ej.
Ja mam po mamie.
No to Kasia. No to wie...
No nie mogłeś tego nie mówić.
Ale wiesz, dlaczego się pomyliłem? Bo Szymon ma po dziadku. I dlatego się pomyliłem. Na pewno tak było. Dobra, no to mi się pomyliło po prostu. Ale to są drugie imiona, ja w to nigdy nie byłem dobry.
Ej, ale co ciekawe, ja nie mam drugiego imienia.
A wiesz, że ja praktycznie cały czas zapominam, jak ja mam na drugie imię? Znaczy mam łatwiej, bo mam jak mój brat ma teraz na imię, no ale wiesz, i tak bym o tym nie pamiętał, nie? To jest takie, wiesz, że to jest, nigdzie to nie jest potrzebne te drugie imię, nie? Więc dlatego się zapomina o tym.
No, ale właśnie się nawet bardzo cieszę, że nie mam tego drugiego imienia, bo później gdzieś w dokumentach trzeba to pisać.
No, a ty masz właśnie tak, że pewnie się pytają, o czemu pan nie ma? No to tak.
Nie, nie, nawet nie pytałem się, ja po prostu piszę tylko pierwsze ten, no i nic.
Nie? No to w takim razie wyprzedzasz mnie o jednego punkta w prowadzeniu tej walki.
Yeah, let's go!
Dawaj, Szymek, kolejne pytanie.
Gdyby twoja młodsza siostra dostała 1000 złotych,
Odpowiedź brzmi tak.
<laughs> Czekaj, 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 bo chyba to nie o to chodzi w tym pytaniu. Dawaj.
Okej, no.
na co by je wydała, te 1000 złotych?
Ale jeszcze raz, całe, całe, całe powtórz, no.
Gdyby twoja siostra dostała 1000 złotych, to na co by je wydała?
No. Ja wiem.
Kurczę, no ja nie wiem, ale będę...
Ja wiem nawet teraz, nawet wiem, na co teraz by wydała i nie powiesz, że nie. 1000 złotych na fona by nie starczył, wydałabyś to na ubrania i kosmetyki. Jestem tego przekonany w 100%.
No.
No jest, S. Dobra, a ty to ścik?
<laughs> A ja mam wrażenie, żeby nie wydała tego w ogóle.
No.
No to w takim razie mamy i tak po punkcie. I tak jest po punkcie.
Bo...
<clears throat> Czyli tutaj mamy ten, jak to się nazywa, rozbieżność. Tutaj były ciuchy, tutaj oszczędność. Jedno i drugie jest poprawne. Dobra, Szymek, dawaj kolejne. Ej, nie, no to dalej nie mam tego to dalej jestem punkta w plecy. To ja dalej muszę
No.
No.
być, to ja dalej muszę nadgonić. Dobra, teraz na tym pytaniu nadganiam na 100%. Nie wiem, jakie jest, ale dawaj.
Mhm. Czekaj, czekaj, trzeba zmienić lekko wystrój.
A co ty robisz?
Chwila.
A co ty, to, człowieku, no jak ty chcesz zmieniać tutaj teraz wystrój? No przecież...
Lekki, lekki wystrój.
A co tutaj zmienisz? Aha, <laughs> taki mikrofon plus teraz jest, dosłownie za... Ej, ten mikrofon jest prawie wyższy od niego teraz, człowieku, ty to widzisz, to mu dodało kilka centów. Dobra, o nie, co ty zrobiłeś? To się wzięła doniczkę, nie ma, o, pyk, dobra, pyk, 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 dawaj mikrofonik, dobra, dawaj kolejne pytanie.
Proszę podać mi mikrofon. Dobra. Gdyby twoja siostra miała wyjechać do jakiegoś kraju, to jaki by to był kraj?
Wiem.
No ja będę strzelał, ale dobra, no, dawaj.
Dawid, no już sobie tracisz drugiego punkta.
Hiszpania.
Dobrze.
Okej. A tu?
Hiszpania.
Nie!
No jaki byłby kraj?
Do Stanów.
O Boże, tak daleko? Komu by się chciało tyle samolotem lecieć? No dobra, jestem 2 punkty w plecy, nie wiem, ja przegram tą batalię, nie? Ja to wymyśliłem ten odcinek, ja go przegram, nie? To jest niesamowite. Dobra, synek, dawaj kolejny...
A pamiętasz naszą ostatnią rozmowę na temat spędzania czasu z rodzeństwem?
Tak, pamiętaj, nie odzywaj się.
<laughs>
<laughs> Ale bo to jest pytanie, stary, że ja nawet nie wiem, że jak ja bym, stary, jak ty byś się mnie... A jaki jest mój kraj, który ja bym odwiedził? Jakbyś miał mi powiedzieć, no?
Ty? Gdybyś pewnie do Rumunii chciał pojechać.
<laughs> Czemu to Rumunii? Ja do Hiszpanii bym pojechał, na Madryt.
Już był! A nie, nie byłeś.
Nie byłem, nie byłem. Na stadion Real Madryt, wiadomo jest.
No tak, no tak.
Dobra. Synek, dawaj kolejne pytanie, 2 punkty do nadrobienia, please.
Jakie jest ulubione jedzenie twojej młodszej siostry?
To łatwe.
Dobra, wiem. Ej, ale ja jestem jakiś... Bardzo dużo wiem o mojej siostrze, tak widzę teraz.
Dawaj.
Sushi.
Dobrze.
No a ja też powiem sushi.
No to dobrze, no.
No i pyk, no bo ostatnio jedliśmy dużo sushi.
Weźcie!
No to a Szymek nie lubi sushi jako jedyny. Chopie, to jest przepyszne danie. A i tak jadłeś ostatnio, jak zamówiłem. I co?
No jadłem, bo ty zamówiłeś, no i co?
No.
No, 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 ale jedzone było. <laughs> Dobra, jest dobrze, czyli no dalej, no minus 2 punkty, kurde, muszę wygrać w jakimś punkcie. Dawaj, synek, jakieś takie pytanie w moją, taką, wiesz, żebym mógł nadrobić.
Jakie jest ulubione tym razem picie twojej młodszej siostry?
No wiem!
No picie, no to jest takie ciężkie?
Woda truskawkowa.
No dobra, no niech ci będzie.
No masz 1000 butelek z niej w pokoju, no błagam, jeżeli teraz powiesz, że nie, no to to jest już bez
Kurczę, no.
Ale to jest gazowana, a ty powiedziałeś, że nie gazowana.
sensu. No ale nie no, woda to woda, nie? Dobra, ale trafiłem.
No dobra, no.
A ty?
No ja też bym powiedział woda, bo ja mam wrażenie, że to się dużo wody pije.
No piję wodę, ja nie mam.
Ale to jest, ale nie ma ulubione.
Ale czy to jest ulubione?
No ale jakbyś miał wybrać taki, wiesz, coś co najchętniej pijesz, to co to by było?
No może być woda.
No, taki.
Nie, nie żadna cola, nic takich rzeczy.
Taki punkcik, Filipie bym powiedział pół na pół ten punkcik tak.
Nie wiem.
Dobra, rezygnuję z tego punkta, dobra.
A, czyli nadrabiamy, widzowie, no to jeszcze jeden muszę jakoś tutaj ukraść.
No nadrabiaj, bo już mało pytań zostało.
No dobra, spokojnie, teraz jak zadasz pytania, to może mi się uda zgadnąć punkta, dawaj.
O, teraz znowu pytanie o wodę.
To znaczy?
Twoja siostra lubi bardziej gazowaną czy niegazowaną wodę?
Skup się.
<laughs> Dobra, no.
Się.
Nie gazowaną.
No.
No.
Przecież przed chwilą to powiedziałam!
Co, że gazowaną?
Exi, kurde, <laughs> jaki ty jesteś tępy. Dobra, ale...
Ale ty pijesz tylko gazowaną jak jest ten, jak jest truskawkowa, tak?
Ja piję tylko gazowaną.
Ale ostatnio mówiłaś, że chcesz zacząć pić niegazowaną zwykłą.
Ale przerzuciłam się na gazowaną, bo niegazowanej nie piję.
Oh my god, dobra, ja nic nie wiem, dobra.
Dawidzie, Dawidzie, <laughs> Dawidzie, Dawidzie, uwaga, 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 teraz znowu 2 punkty więcej.
Ja odchodzę z tego teleturnieju.
Gazowana.
Nie gazowana.
Nie?
Yeah, i co?
Człowieku, jesteś nienormalny.
A się tak śmiałeś! A co? I co?
Ale ja nie wiedziałem, ja nie wiem, jaką ona pije.
A ja nie lubię wody gazowanej.
Nie lubisz? Okej, no to dalej mamy po jeden przewagi.
No a widzisz, ale to jest takie, że ja tych butelek nie odróżniam.
Ajajaj, ale wiesz, znaczy ja na przykład wolę niegazowaną, ale jest taka butelka u nas w domu taka, że tam się jakby leje taką wodę z takiej, jakby tak dziwnie się leje i ona jest po prostu gazowana i ciągle ją kupują.
Mhm. Aha.
Ja jej nie lubię, ale wszyscy ją piją, no i myślałem, że dlatego gazowana.
<laughs> Aha.
Jeszcze powiedziała, że mam pomyśleć, no to mówię, no dobra, no to na bank ta gazowana. No to dobra, no to...
Kurde, ja właśnie chciałem odbić w drugą stronę, bo myślałem, że to będzie taki zwrot akcji, nie? No ale okazało się, że jednak nie. Dobra, synek, dawaj, jeden punkt dalej do nadrobienia.
Dobra, no jakie jest marzenie twojej siostry? Co to, no,
Kurde, fix, Kanada.
Kurde,
Czekaj, bo to
zawiesiliście się, no.
to jest mega trudne.
jest ciężkie pytanie. Dobra, no, lot do Stanów.
No, zgadłeś.
A dobra, jakoś woda.
To lot do Hiszpanii.
O tak.
No ja nie, ale odgapione!
<laughs>
Ej, jakby.
Ale...
<laughs> Ale ja powiedzieliśmy na 3, 2, 1 to powiedzieć, ale no to prawda, no jak znaleźliśmy ten kraj, no to wiadomo, że to będzie jedno z tych. Dobra, no to.
Ja bardziej myślałem o takich marzeniach nie... No, o takich, wiesz, takich egzystencjonalnych bardziej, nie?
Też takie coś chciałem wymyśleć, ale wiesz, o co chodzi? Tak, chciałem, ale kurde, nie dałem rady.
Ale... No.
Dobra, synek, dawaj. Ile jeszcze pytań w ogóle zostało?
No jeszcze dwa, więc musisz to zrobić, no albo...
O kurde. Musisz na wszystkie odpowiedzieć źle, a ja na wszystkie dobrze, Szczypson.
Żebyś wygrał, no.
<clears throat> Tak. Dawaj, dawaj, synek.
Kim by chciała być twoja młodsza siostra, ale w przyszłości?
No.
O...
Kurczę, ale to wydaje mi się, że jest w moim przypadku nie do odpowiedzenia, bo czy ja w wieku 11 lat wiedziałem, kim chcę być w przyszłości? Tak średnio.
Jakieś marzenia chyba miałeś, nie? Dobra, ja chyba wiem.
Właśnie chyba nie.
Ja chyba bym strzelił...
No to fajnie, że ty wiesz, jak ja nie wiem, no.
<laughs> No nie wiem, chciałeś fryzjerką być, jakiś własny salon mieć, albo pedicure, te, nie, jak to się nazywa?
Nie.
No, do makijażu te paznokcie. Własny salon. Co?
No, powiedzmy, no.
Dobra, no to git. A ty?
No ale, no ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo nawet moja siostra krzyczy tam z fotela, że nie wie.
No to w takim razie co w tej sytuacji, Filipie? Punkcik czy nie punkcik?
To jest, no ale no, a czekaj, a co ty powiedziałeś takiego, że ci siostra zaliczyła? Bo ja słyszałem, że ona też mówi, że nie wie. Ja bym to powiedział, że to jest...
No, salon taki do paznokci, nie? Własny. To wiem, żeby chciała robić.
No tylko, że czekaj, czekaj, bo teraz ustalmy jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli moja siostra nie ma marzeń, kim chce być w przyszłości, bo jeszcze jej się takie nie wykreowały, to jak miałem odpowiedzieć poprawnie na to pytanie?
To musisz w takim razie wymyślić zastępcze pytanie, na które odpowiesz. To jest twoje zadanie.
No to może niech siostra mi zada jakieś pytanie.
O, niech siorka zada!
O zwierzę?
O!
Jakie jest moje ulubione zwierzę?
O! Ale że się wkopał, chłopie.
O Boże, ty.
<laughs>
Ale wiesz, co jest najgorsze?
To jest łatwe.
Ona idzie przez swoje życie i ona na każdym kroku, nieważne jaki... Dobra, koń.
Nie!
Jak nie?
O!
To co?
Pies, człowieku.
Macie psa nawet, człowieku, w domu.
Dobra, ale stary, jest... Dobra, mieszkam na wsi, z mojego okna widać konie i ona tak, o Boże konie, o Boże konie. A psa ma w domu i na spacer z nim nie wyjdzie, ale do konia by poszła bardzo chętnie.
<laughs>
No i...
Ale wolę psy.
Dobra, no to okej, mamy remis.
Bo to się chłopie chce, czego się nie ma, wiesz, o co chodzi.
Dara, teraz się skupcie, bo jest ostatnie pytanie.
Dobra, dawaj. Dawaj.
Kto teraz, jak jest, bo mieliście sobie liczyć punkty, jak jest remis?
No, remis mamy, remis mamy.
Chyba remis, chyba jest remis, no.
No dobra, no to albo wygracie razem, albo przegracie razem, albo wygra tylko jeden.
Albo ktoś wygra i wszystko się może stać, zależy od tego pytania.
Dlatego najlepsze pytanie, na które ja bym odpowiedział z 100% skutkiem.
Dawaj.
Czego słucha twoja młodsza siostra?
O Jezus.
Dobra, wiem.
Bedoes i karaoke.
Ale...
<laughs> Dobra, ja nie wiem, co mam odpowiedzieć, stary, nie?
Dobra, czekaj, ja mogę pierwszy powiedzieć, jak chcesz.
Dobra. No to dawaj.
Bo ja wiem, że moja siostra słucha bardzo dużo takiego hiszpańskiego zespołu, ale ja nie wiem, jak on się nazywa, bo ja go nie znam, ale on jest z jakiegoś serialu.
Okej.
Dobrze.
Ja nie wiem, jak ja mam to zaokrąglić. Ja bym powiedział, że cała taka polska muzyka młodzieżowa bym powiedział. Bo nie masz chyba takiego wykonawcy. Masz ulubionego wykonawcę, Wera?
Nie.
No, ale to słuchasz polskiej? Trafiłem?
No, no.
Zastępcze pytanie, jak w moim przypadku w tym momencie.
Dobra, dawaj, dobra, daj mi, Weronika, zastępcze pytanie, bo jest taka odpowiedź niekonkretna.
O nie, ale ja nie wiem.
A może też być o zwierzę. W sumie by wtedy było na równo,
No
No dobra,
nie?
właśnie, no.
no niech ci będzie, no.
Dobra, ulubione zwierzę, czekaj, muszę się skupić, bo tutaj...
Jezu, Dawid, proszę cię, przecież tak.
Nie no, ja dobra, ja powiem pies, pies.
No, zgadłeś.
Dobra, kurde, bo już się bałem, że zaraz mi powiesz jakiś wąż, nie?
To mamy remis.
Ej, dobra, czyli skończyło się chyba najlepiej jak mogło, bo mamy remis, czyli wystarczająco idealnie znamy swoje młodsze siostry, ale widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili jeszcze więcej takich odcinków, gdzie właśnie dowiadujemy się takich rzeczy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanały, no i oczywiście oglądajcie każde filmy do samego końca. Yo!